Hejka, witam wszystkich w moim drugim shoppingu, no ani L P S, ani M L P, bo no to będą moje prezenty wielkanocne, a mianowicie będzie to kotek Magiki. Jak na razie mój pierwszy, ale niedługo pojawią się kolejne i pojawią się również kolejne shoppingi. Ja więc tak, możliwe kotki do zdobycia to... Już tutaj odwrócę stronę. Maja, hmm, ledwo widać, ale trudno. Rudy, Sid, Gaia, Jimmy, no ledwo widać, ale co ja na to poradzę. Wally, Lily, Zoe, Martin, Kate, Laila, Leila i Lucky. Z tego tutaj dotykam, to to będzie, bo jest podniesiona łapka, więc to będzie Gaj, może być Gaia, Zoe lub Lucky. No cóż, to możemy już, <laughs> jest otworzone, więc możemy już, tak, tym kotkiem jest, tak jak przeczuwałam Lucky. No i sprawdzałam wcześniej, na serio. I do niego jest jeszcze takie serduszko na sekrety. I jeszcze do tego całego zestawu była dołączona książeczka. Tutaj są, że kotek radości, jaki zawsze ma dobry humor i w mig potrafi rozwalić wszystkich dookoła. W jego towarzystwie nikt nie może się smucić. Uwielbia malować portrety swoich przyjaciół, najczęściej pięknej Laili, która kłada się na kapcie i w bezruchu pokazuje mu do kolejnych, pozuje mu do kolejnych obrazów, kiedy jego mimiki zawisną w galeriach. To jest właśnie taki rysunek Luckiego. To jest w wielu innych językach, to jest opowiadanie. Też w wielu, wielu językach. O Jezus, ile tego jest. Tutaj mamy właśnie bardziej widoczne wszystkie Magiki, poznaję rodzinkę milutkich kotków. Rudy nic, Sid zmienia kolor na słońcu. Wally nic, Jimmy świeci w ciemności i najprawdopodobniej Jimmy to będzie mój następny kotek Magiki. Lily zmienia kolor pod wpływem ciepła. Lucky także nic, Laila ze srebrzystym, ze srebrzystym blaskiem. Kate zmienia kolor na słońcu, Gaia nic, Zoe zmienia kolor pod wpływem ciepła i Martin nic, a Maja jest wyjątkowo miękka. Tutaj są różne kolorowanki, bla bla blanki.
Znajdź różnicę, znajdź różnicę. I z tyłu są właśnie wszystkie już kotki Magiki. To był mój zakup. Zapraszam na inne moje filmiki, inne shoppingi, które na pewno się pojawią. Najprawdopodobniej, tak jak już mówiłam, następny shopping to będzie z Jimmy, kotkiem, który świeci w ciemności. No a teraz ja się będę już z wami żegnała i to właśnie jest mój zakup. Pa! A, zapomniałam powiedzieć na początku, że to ja, Sagira L P S. Mniejsza. Pa, pa.